Siema, w tym filmie pokażę wam, jak łatwo zdobywać kredyty w Brawl Stars. Zostaw subę oraz lajka, ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Pierwszy sposób to wbijanie punktów mistrzowskich na zadymiarzach. Jest to naprawdę opłacalne, bo jak gramy dużo danym zadymiarzem, to do Epika można dostać razem 225 kredytów, a od Mityka 300. Więc podsumowując, jeżeli byśmy mieli na wszystkich postaciach brąz 3 licząc dwie nowe postacie, to byśmy zdobyli aż 21 600 kredytów, więc sami możecie powiedzieć, że się to opłaca. A więc przechodzimy do następnego sposobu, jaką jest Aleja Pucharów. Jeśli zaczynacie od zera, to macie naprawdę bardzo dużo kredytów do zdobycia, później już jest tego mniej. Ale jeżeli puszujecie pucharki, to i tak można nawet sporą ilość kredytów nazbierać. Ostatni sposób w dzisiejszym odcinku to oczywiście karnet zadymiarski. Z zwykłego karnetu można zdobyć 1000 kredytów. Jednak jeśli kupicie karnet, to macie 2000 kredytów, a w dodatku z karnetem plus w 25 levelu macie do wyboru epicką postać lub 1000 kredytów. Jeżeli nie macie co zrobić z kasą, to polecam patrzeć oferty w sklepie, bo raz na jakiś czas są naprawdę opłacalne oferty z kredytami. To by było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że wam pomogłem, trzymajcie się, cześć.